Przyszłość pracy zdalnej – wyzwania dla pracowników i pracodawców. Praca zdalna, która kiedyś była zarezerwowana dla nielicznych, stała się obecnie normą dla wielu firm i pracowników na całym świecie. Jednakże wykonywanie pracy online niesie ze sobą zarówno korzyści, jak i wyzwania. W tym artykule przyjrzymy się narzędziom i strategiom niezbędnym do efektywnej pracy zdalnej oraz najlepszym praktykom w zarządzaniu zespołem zdalnym. Omówimy również wyzwania komunikacyjne i organizacyjne, a także sposoby na utrzymanie równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Na koniec zastanowimy się, jakie są długoterminowe perspektywy dla modelu pracy zdalnej. Adaptacja do pracy zdalnej, narzędzia i strategie. Adaptacja do pracy zdalnej wymaga przede wszystkim odpowiednich narzędzi i technologii, które umożliwią efektywną komunikację i współpracę. Wśród podstawowych narzędzi znajdują się platformy do wideokonferencji, takie jak Zoom czy Microsoft Teams, które umożliwiają spotkania online, webinaria i szkolenia. Kolejnym istotnym elementem są narzędzia do zarządzania projektami, takie jak Asana, Trello czy Jira, które pomagają w organizacji zadań i monitorowaniu postępów. Strategie adaptacji do pracy zdalnej obejmują również wprowadzenie elastycznych godzin pracy i jasno określonych zasad dotyczących komunikacji. Pracodawcy muszą zrozumieć, że praca zdalna wymaga innego podejścia niż tradycyjne biuro, dlatego trzeba zapewnić pracownikom odpowiednie wsparcie techniczne i szkolenia. Warto również zadbać o regularne spotkania zespołowe, które pomogą utrzymać spójność i zaangażowanie zespołu. Ważnym aspektem adaptacji do pracy zdalnej jest także dbanie o ergonomię domowego stanowiska pracy. Pracownicy powinni mieć dostęp do odpowiedniego sprzętu, takiego jak wygodne krzesło, biurko, monitor oraz oświetlenie. Pracodawcy często wspierają swoich pracowników, oferując dofinansowanie na zakup niezbędnego wyposażenia lub udostępniając poradniki dotyczące ergonomii pracy. Zarządzanie zespołem zdalnym – najlepsze praktyki. Zarządzanie zespołem zdalnym wymaga umiejętności i strategii, które różnią się od tradycyjnego zarządzania w biurze. Jedną z najlepszych praktyk jest wprowadzenie regularnych spotkań online, zarówno grupowych, jak i indywidualnych. Spotkania te powinny służyć nie tylko omówieniu bieżących zadań, ale także budowaniu relacji i motywowaniu pracowników. Kluczową rolę w zarządzaniu zespołem zdalnym odgrywa również transparentność i klarowność komunikacji. Menedżerowie powinni jasno komunikować oczekiwania, cele i terminy realizacji zadań. Warto stworzyć przestrzeń do swobodnej wymiany informacji i pomysłów, co można osiągnąć poprzez wykorzystanie odpowiednich narzędzi komunikacyjnych, takich jak Slack czy Microsoft Teams.
Motywowanie zespołu zdalnego wymaga także dbania o dobrostan pracowników. Menedżerowie powinni regularnie sprawdzać, czy ich pracownicy nie odczuwają wypalenia zawodowego i stresu. Organizowanie wirtualnych spotkań integracyjnych, dni wolnych od pracy na regenerację oraz oferowanie wsparcia psychologicznego to tylko niektóre z działań, które mogą pomóc w utrzymaniu wysokiej motywacji i zaangażowania zespołu. Wyzwania komunikacyjne i organizacyjne pracy zdalnej. Jednym z największych wyzwań pracy zdalnej są problemy komunikacyjne. Brak bezpośredniego kontaktu może prowadzić do nieporozumień i utrudniać efektywną wymianę informacji. Aby temu zapobiec, warto wdrożyć korzystanie z różnych kanałów komunikacji, takich jak e-maile, komunikatory i wideokonferencje. Regularne aktualizacje i raporty mogą również pomóc w utrzymaniu przejrzystości i spójności działań zespołu. Kolejnym wyzwaniem są kwestie organizacyjne. Praca zdalna wymaga doskonałej organizacji zarówno ze strony pracodawców, jak i pracowników. Planowanie zadań, ustalanie priorytetów i monitorowanie postępów to kluczowe elementy, które pomagają w utrzymaniu produktywności. Narzędzia do zarządzania projektami, takie jak Trello czy Asana, mogą znacznie ułatwić te procesy. Wreszcie, ważnym wyzwaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa danych. Praca zdalna wiąże się z koniecznością korzystania z różnych sieci internetowych, co może zwiększać ryzyko cyberataków. Pracodawcy powinni inwestować w odpowiednie środki bezpieczeństwa, takie jak V P N, oprogramowanie antywirusowe oraz regularne szkolenia dla pracowników z zakresu cyberbezpieczeństwa. Równowaga między życiem zawodowym a prywatnym. Praca zdalna może znacznie wpłynąć na równowagę między życiem zawodowym a prywatnym. Jednym z głównych problemów jest brak wyraźnej granicy między pracą a domem, co może prowadzić do nadgodzin i wypalenia zawodowego. Aby temu zapobiec, ważne jest ustalenie jasnych godzin pracy i przestrzeganie ich, nawet jeśli pracujemy z domu. Kolejnym krokiem do utrzymania równowagi jest stworzenie dedykowanego miejsca do pracy. Posiadanie oddzielnego pomieszczenia lub przynajmniej wyznaczonego kącika do pracy pomaga w oddzieleniu obowiązków zawodowych od prywatnych. Regularne przerwy i aktywność fizyczna również odgrywają kluczową rolę w zachowaniu zdrowia psychicznego i fizycznego. Pracodawcy mogą wspierać swoich pracowników w utrzymaniu równowagi poprzez elastyczne godziny pracy i politykę work-life balance. Organizowanie webinariów na temat zarządzania stresem, oferowanie programów wellness oraz promowanie kultury, która ceni równowagę między życiem zawodowym a prywatnym, może znacznie poprawić dobrostan pracowników. Długoterminowe perspektywy dla modelu pracy zdalnej.
Długoterminowe perspektywy dla pracy zdalnej są obiecujące, choć nie pozbawione wyzwań. Coraz więcej firm dostrzega korzyści płynące z tego modelu pracy, takie jak oszczędności kosztów, zwiększona produktywność oraz większa elastyczność dla pracowników. Wiele przedsiębiorstw planuje wprowadzenie hybrydowych modeli pracy, łączących pracę zdalną z pracą w biurze. Jednakże, aby praca zdalna mogła funkcjonować na stałe, konieczne są inwestycje w technologie i szkolenia. Pracodawcy muszą być gotowi dostarczyć swoim pracownikom odpowiednie narzędzia i wsparcie, aby mogli efektywnie pracować zdalnie. Również regulacje prawne i polityki firmowe będą musiały dostosować się do nowych realiów pracy zdalnej. W przyszłości model pracy zdalnej może również wpłynąć na rynek nieruchomości i urbanistykę. Mniejsza potrzeba dużych biur w centrach miast może prowadzić do zmiany w sposobie, w jaki planujemy nasze przestrzenie życiowe i zawodowe. Praca zdalna może również przyczynić się do bardziej zrównoważonego stylu życia, zmniejszając potrzebę dojazdów i promując większą elastyczność w zarządzaniu czasem.